Siema, tu wasz ulubiony doktor od komputerów, czyli ja, Repo. Witam tej dzisiejszej nocy. I dzisiaj omówimy sobie kolejny komputer mojego klienta. Zestaw podobny, tylko w obudowie Phantexa. Ja nie zrobiłem zdjęcia, bo mi się nie chciało, no ale jeden do jeden praktycznie tak samo wygląda. I teraz tak, przechodzimy do najważniejszych rzeczy, czyli FPS i tak dalej, i tak dalej. Zrobiłem dla was test stokowego Windowsa ze stokowym BIOSem, oczywiście z XMP i tam normalne ustawienia NVIDIA, wydajność, tak jak większość osób daje, kontra stweakowany Windows, nie lubię tego słowa, jak wiecie, zrobione OC i tak dalej, i tak dalej. Tutaj się prezentuje oczywiście ten komputerek piękny. I teraz tak, zaczniemy sobie od testów. I zrobiłem sobie na dysk, czyli to, co was w sumie nie interesuje, ale zobaczmy sobie. To jest defaultowy dysk włożony z defaultowym Windowsem i z defaultowymi driverami od niego. Mamy 700, 5900, 740, 88, 6500, 5100, 376, 273. Dysk to Hynix P44. Teraz porównajmy sobie po zmodowaniu driverów, po zrobieniu Windowsa, po zrobieniu OC i tak dalej, i tak dalej. Zmniejszmy sobie. Sam jestem w szoku, jak wielka różnica wyszła, bo sam nie byłem świadomy w sumie, że to aż tak może się różnić. I teraz tak. Tutaj ta pierwsza liczba zmienia się marginalnie, więc można powiedzieć, że to błąd pomiarowy, jakby nie patrzeć, nie ma tutaj jakiejś wielkiej różnicy, 20. W drugiej natomiast już mamy 300 więcej, na ryzie oczywiście. Tu mamy już praktycznie 590 więcej, 550 jakoś tak, więc to już jest huge. Tutaj mamy 10 więcej, tutaj 45, może być to błąd pomiarowy, 250 więcej, <laughs> praktycznie 800 więcej i 300 więcej, więc dysk można śmiało powiedzieć, że jest 20, 30, może nawet 40% szybszy, jeżeli się wszystko zrobi. <clears throat> Teraz tak, zrobiłem dwa benchmarki, jeden to jest na starym FPS benchmarku, drugi na FPS Heaven. Już mam to odpalone. Mianowicie tak, tutaj będzie... Czekajcie, muszę zobaczyć, to jest FPS Heaven, czyli ta lepsza mapka do benchmarku w mojej opinii, a tutaj jest jakby ten default. Ogólnie ten default się buguje czasami, zauważyłem. W sensie default mi chodzi do mapa FPS benchmarkowa, gdzie są stare modele i tak dalej, i tak dalej. Już nawet nie patrząc sobie na FPS, oczywiście, że po OC jest więcej tych FPS-ów, ale co jest najbardziej interesujące. To jest default i7 13700K z XMP. Jak widzicie, ten wykres tutaj zwłaszcza wygląda tragicznie.
W porównaniu do tego, <laughs> czyli po zrobieniu Windowsa i wszystkich sztuczek. Tutaj, no mówię, to jest jakieś dziwne, wręcz zbugowane, bo to wyszło 75, co jest moim zdaniem niemożliwe, ale ta mapa po prostu jest taka, że ona się buguje czasami, jak robię sobie testy. Może to przeoczyłem, a może nie. Tutaj 185, więc też raczej nierealne, ale reszta wyników raczej się zgadza, więc mamy tak, 200 FPS więcej na zwykłym benchmarku. Na lowach mamy tutaj 50 więcej, 60 więcej, 100 więcej, 100 więcej, 50 więcej, 50 więcej, 100 więcej, 100 więcej. No i to never mind. Jak zobaczymy sobie wykres, na ten nie patrzymy, na ten nie patrzymy, na ten można patrzeć, ale nie trzeba. Imo ten jest fajny. Jak mamy spajki jakieś od gry, czyli te frame rate nie są równe, gra nie jest płynna, ble ble ble. No to to jest default, nie? Tak jak praktycznie, tak jak tutaj są linie takie pojedyncze, no to na przykład w Ryzenach to jest normalne, że to wszystko jest do góry, bo tam w ogóle grać się nie da na tym sprzęcie. Ale teraz tutaj. Ta statystyka jest huge. Ja ogólnie sam jakby nie spodziewałem się, że jest aż tak kolosalna <laughs> różnica, jeżeli chodzi o ten graf, bo tutaj, jak widać, renderowanie jest na poziomie 5 ms w większości, gdzie tutaj jest 4 ms w większości. Następnie mamy 6 ms, gdzie tu w ogóle praktycznie nie ma 6 ms i tutaj 6 ms 0,029. Więc no różnica jest kolosalna, jeżeli się zrobi Windowsa i cały overclock w porównaniu do takiego defaulta defaulta. Oczywiście tutaj było zrobione, tak? Nvidia, nie wiem, ustawiłem, takie gracze ustawiają na wydajność i tak dalej, i tak dalej, żeby nie było to tak, że ktoś myśli, że ja bez XMP odpaliłem profil i pokazuję wam bez XMP, nie? I teraz nowsza mapka, która moim zdaniem bardziej oddaje w testach, czyli ten FPS Heaven. Jak tutaj widzicie, znowu są te spajki, p, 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 to jeden spike był na RTCC, blu, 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 mega dużo spajków. Teraz tutaj, no tutaj wiadomo, że ten framerate będzie lepszy, bo ta gra została zoptymalizowana przez tyle lat. Mamy default, czyli na poziomie około 3 ms jesteśmy na tej nowszej mapce, czyli bardziej realnej, czyli która jest aktualnie. Tutaj mamy 4 ms, a tutaj mamy praktycznie 99,9, 98,3 2 ms. Czyli jest to kolosalna różnica, bo praktycznie 1 ms mamy cały czas przewagi i w tych marginalnych też oczywiście mamy o wiele większą przewagę. Teraz patrząc FPS-owo, na nowej mapce, w sensie na nowych modelach, nowe smoki, nowe smoki. Jakby to, co mamy teraz, tak? Wyszło mi 734 na tym benchmarku, tutaj już mi wyszło 999, więc mamy praktycznie 300 FPS-ów więcej, jakby nie patrzeć. Na lowach też o wiele więcej, 200 FPS-ów, 200 FPS-ów, 300 prawie FPS-ów i tak dalej, i tak dalej, więc bardziej oddaje to na pewno w po prostu competitive i tak dalej. I bardziej ta mapka jest realna do rzetelnych testów. <laughs> Teraz następna rzecz. Co nam zostało? Internet i dysk. No internet będzie tak samo jak wcześniej. Mamy tutaj default.
Bo to dużo się nie zmienia, ja mam słaby router, mam po prostu przy pobieraniu mi on nie domaga, jakich opcji bym nie zrobił, jak nie zmodowałbym driverów. I teraz mamy tak, tutaj jest bez komendy, wiadomo, że z komendą znowu miałbym wszędzie A+ i w ogóle wszystko byłoby pięknie, nie? Ale zawsze próbuję bez komendy pokazać, bo jest to moim zdaniem bardziej rzetelne, no. Teraz mamy tak, praktycznie tutaj mamy ten sam wynik, jakby nie patrzeć, nie? Internet zmodowany, nic tutaj się nie zmieniło. A, bo ja to samo odpaliłem, jestem głupi. No, jest jak jest. Tu mamy default. <laughs> Dobra. Jednak się zmieniło. Tu mamy niższy jitter po zmodowaniu internetu. Mamy troszkę niższy ping, jakby nie patrzeć, ale to tak marginalnie. 4 pinga to nie jest ten, po prostu ja mam spike, jak mi wykracza ponad 600. Nie wiem, czemu tak się dzieje, raczej jest to wina routera. No ale nie chcę nawet mi się z tym walczyć. Tutaj na defaultowym internecie mamy spajki po 128, z tego co widać, maksymalnie na uploadzie, czyli na tym, co najbardziej nam zależy, jeżeli chodzi o graczy. Natomiast tutaj maksymalny spike był 17,2. Jeżeli chodzi o jitter 3,6, tutaj 0,9, więc powiedzmy ten upload mam na dobrym dosyć poziomie od mojego dostawcy pięknego multimedii. No tutaj no zrobiłem progres, ale i tak to jest marginalne, nie? Tutaj 4 pingu, wiadomo, że z komendą, kto wie, o co chodzi z komendą. Piszę 1, no to byłoby jeszcze lepiej, ale nie chciało mi się jej wklejać, bo wcześniej nie zrobiłem na defaultowym Windowsie. Ostatnia rzecz to chyba myszka. <clears throat> I teraz tak. Oczywiście na starym Windowsie, starym, bo teraz jesteśmy na 11, jakbyśmy byli na jakiejś dziesiątce starym tym, no to jeszcze lepszy graf można zrobić czy na siódemce. Ale i tak tutaj widać kolosalną różnicę, jak się ustawi tą myszkę, jeśli ją też przebinduje do jakiegoś kora. O, fajnie zrobiłem. Dobra, mianowicie tutaj mamy default z lewej strony. Jak widzicie, Viper 1000 Hz, specjalnie testowałem 1000 Hz, bo większość z Was ma 1000 Hz, żeby było to bardziej rzetelne. Jak widzicie, tu jest rozpierdziel i to mocny. Tutaj jest to bardziej ściśnione, czyli jest to lepsze. Czy jest to idealne? Nie. Na pewno na podkładce mojej, na której było chyba wszystko na świecie, ciężko jest ten test wykonywać, bo tu albo się okruch znajdzie z kajzerki, albo inny syf. Ale i tak na pierwszy rzut oka widać, że nawet jakby smok stał na mojej podkładce, to ten graf po prostu z prawej jest bardziej ściśniony, więc jest w cudzysłowie lepszy. Oczywiście są spajki, ale jest ich powiedzmy kilka, a tutaj jest kilkadziesiąt, bo tu cały czas można mówić o spajkach, nie? Też jakbym podłączył Vipera 8000 Hz i dał, nie wiem, 4000 Hz, też inaczej by to było. Też nadmienię, że robiłem to na 240 Hz, gdzie CRU nie miałem, ble, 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 a to też może wpływać na graf, jakby nie patrzeć. Czy to wszystko, co chciałem wam ukazać dzisiaj? Chyba wszystko, no.
Dobra, dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. Zapraszam do budowania ze mną komputerów, zgłoś w wiadomości prywatnej. Zapraszam na mojego Discorda, który jest oczywiście w linku na dole. No i co? Dobranoc, elo.